Pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica, jak mówi ojciec Tadeusz w Radiu Maria. Wyszedłem sobie dzisiaj na świeże powietrze, bo słońce bardzo ładnie grzeje. I yy, można ogólnie sobie zobaczyć, popatrzcie, jak wygląda okolica. Gdzieś tam mój sąsiad mieszka, gdzieś jeszcze za jakiś kilometr, albo z, z pół. Ta, o, tam jest dom, tam jest dom, tam gdzieś z kilometr, a tam długo, długo nic. I <laughs> to są uroki życia na, na pustkowiu. No bo jest taka cisza w ogóle, jak czasami samochód przyjedzie, jak ktoś przyjeżdża z Anglii, to jest w ogóle szok. Może niektórzy się teraz zastanawiają, dlaczego na moim kanale nie ma tego filmiku o kursie Alfa. Z dwóch powodów. Nie, z jednego. Z jeden największy powód to są tam moi znajomi też i e, przyjaciele niektórzy i, i jest tam e, kobieta, która jest bardzo taka e, dość ważna w moim życiu i, i z tego względu właśnie postanowiłem ten film, e, e, że jest po prostu nie do oglądnięcia publicznie. E, I, i no i tak będzie jednak. E, natomiast co dzisiaj chciałbym tak zwrócić uwagę, to mm, dość długo nie robiłem filmików i tak zastanawiałem się, czy w ogóle jest sens po tym wszystkim, co się mi stało i w ogóle co przeżyłem, ale <clears throat> chciałbym wrócić do, do też do, do tego, co się dzieje w Polsce, czyli religia to polityka, polityka to też religia. I tutaj mam na myśli to, co się dzieje chociażby w Sejmie, więc tak szybko analizując, co się dzieje. No dzieje się tak, że mieliśmy najpierw nieudany zamach stanu. Nieudany zamach stanu, on polegał na tym, że y, ci ludzie po prostu wtargnęli do Sejmu, y, nagle jakieś siły, jakiś wirus zaatakował nasz polski system komunikacji medialnej. To ta sprawa została skierowana do A B W, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Większość nadajników czy serwerów, które po prostu też te, ten sygnał wyświetlały, zostały nagle jakby wyłączone. Media w większości w Polsce są zagraniczno-niemiecko-amerykańskie, ale amerykańskie pod, pod względem masonerii. No i co się dzieje? Najpierw były takie w obronie emerytur i w obronie fałszywych dziennikarzy, co jest nieprawdą, tam w ogóle kłamstwo na potęgę idzie w Sejmie. Były manifestacje. No i <clears throat> ci przeciwnicy chociażby polityki pisowskiej czy Kościoła, wiadomo, budowali na podwalinach stanu wojennego takie ogólne, ogólną nienawiść i zło w Polsce, że się dzieje, a PiS to dyktatura i chce nas zniszczyć. No a ludzie tak patrzą, że co? No i chociażby byliśmy świadkami takich kłamstw, na przykład, że ktoś tam został niby pobity przez policję, a sam się położył. No to, to jest szatańskie. Tak? Albo na przykład, że wychodzi taki generał jakiś tam, czy pułkownik, już nie pamiętam, bo go tam zdegradowali, mówi, że w stanie wojennym zachowali pełną kulturę. No i na czym polega absurd tego wszystkiego, że Pan Bóg zrobił to tak, że ci wszyscy, którzy chcieli budować taką nienawiść i napięcie, tak naprawdę wyszli i wychodzą cały czas na kompletnych idiotów. I Sejm i polski rząd wychodzi stąd po intronizacji Jezusa na króla Polski jeszcze z większą chwałą i z obronną ręką. No przecież wiadomo, kogo wybrał Pan Bóg. No kogo wybrał? Pisiorów. No dlaczego? No chociażby to, że Duda złapał Eucharystię. No nie z Nowoczesnej ani z Ryszarda Petru nikt tam nie złapał, bo oni nie są na mszy świętej. Druga sprawa ma się, że tam niektórzy są też masonami. Trzecia sprawa to jest taka, że ech, popatrzmy po owocach. Co oni zrobili? Postanowili święta spędzić nie w kościele, nie z rodziną, a w Sejmie. Czyli ta za wszelką cenę pchanie się do władzy, to łapanie się władzy i dyktatury, tej kłamstwa. Chociażby ostatnio skandal był taki, że z ci posłowie, którzy tam siedzą w tym Sejmie, to oni przeszukiwali <laughs> dokumenty i torebki tych posłanek, które partii opozycji, czyli kradli. No i tak to wygląda. No i takim jednym z większych owoców to jest to, że ci ludzie no, mówią, że obchodzą święta chrześcijańską, więc ja się pytam, czy wy chcecie takich polityków lewicowych, polityków masońskich, szatana. No dlaczego? No bo słuchajcie, no jest potrawy wigilijne, a oni pasztet sobie wystawili. No, no nie znają się nawet, słuchajcie, no nawet najprostszy człowiek, czy chociażby ja bym wiedział, że no pasztet, kiełbasy to się w Wigilię nie je, no. A oni, że nie obchodzą, a publicznie chcieli e, zrobić show z tego, no to jeszcze bardziej się wkopali. No drugą rzeczą taką skandaliczną, to jest dla mnie takim znakiem od Boga, to to, że postawili żni- znicz na stół. Co to znaczy? Znicz jest symbolem y, umarłych. Znicz jest symbolem święta y, wszystkich świętych, Dzień Zaduszki, tak? A na Wigilię no nie stawia się znicza. No to też świadczy o tym, że była jakaś forma desakralizacji, profanacji w ogóle wspólnego, wspólnej wigilii, tak, modlitwy i tak dalej. No poza tym śpiewanie kolęd, to było w ogóle tam, jak oni zaczęli śpiewać te kolendy, no to pożal się Boże. No tak to wygląda. No i <clears throat> chcieli też zrobić ten nieudany zamach stanu przez to, że budowali tak cały czas nienawiść, napięcie i cały czas to budują. Budowali też i budują jeszcze takie coś jak panikę i strach wśród ludzi. No i na przykład powyłączane były te przez dwa dni odbiorniki telewizyjne w zachodniej części Polski. Prawie połowa Polski nie miała tego sygnału telewizji, a były nadawane te telewizje, które są antychrześcijańskie w Polsce i należą do Niemiec. I ja wam mówię teraz tak, że jest takie proroctwo, mam nadzieję, że się nie spełni, ale ostatni rząd, który odchodził, czyli P O razem z Tuskiem i Ewą Kopacz, oni podpisali ustawę, że w Polsce, jeżeli będzie zamieszki, to niemiecki rząd ma prawo wprowadzić swoje wojska w ramach pacyfikacji Polski. Więc tutaj był taki zamach stanu, który miał polegać na tym, że tutaj jest w Polsce wojna domowa, PiS atakuje i chce zniszczyć wszystkich, to są fanatycy kościelni i religijni, ta, ta, takie założenia oni zakładają. I później wprowadzane zostaną niemieckie wojska i y, chcieli przejąć Polskę. Natomiast to się nie udało, ponieważ Pan Bóg zrobił takie coś, że na przykład ci krzyczą, tutaj giniemy, jest najgorsze zło i tak dalej, tak? A tu się okazuje, że tam trzy tysiące ludzi pod Sejmem rzucało się pod samochody i strajki, w ogóle nasz pobicie i tak dalej. No i ci ludzie wychodzili coraz bardziej na idiotów, a ludzie normalni, którzy żyją, co robią? No robią sobie Sylwestra u Dudy, trzysta tysięcy ludzi, no. No, na Facebooku między innymi ja sobie tak, no, do tego dołączyłem, no, że Sylwestra obchodzimy w ramach takiego czegoś, że popijamy naszego prezydenta, katolika, chrześcijanina, prawicowca i obchodzimy też Sylwestra z Andrzejem Dudą. Nie z Polsatami, nie z jakimiś badziewiami, tylko taka spontaniczna akcja, no, od ludzi, trzysta tysięcy, no, na dzień dobry. Można? Można. A tam trzy tysiące takich fanatyków opłacanych, szczególnie jeszcze niektórzy byli opłacani przez Zachód. I y, proroctwo, które mam nadzieję, że się nie spełni, to jest proroctwo y, świętego ojca Pio, że Niemcy nas zaatakują. <clears throat> Niekoniecznie to się musi spełnić, bo to zależy od modlitw i, i, i jak to się wszystko potoczy. No ale patrząc po tym, co już się działo i się dzieje w Polsce po roku czasu, odkąd PiS jest u władzy, no widać, jak jest ten skowyt. Jest ten skowyt yy, szatana i tych ludzi, którzy tam do niego należą i chcą należeć, bo to nie ma tak, że ktoś idzie do piekła, bo Pan Bóg go zmusza do tego. Nie, to, to są ludzie, którzy są w pełni świadomi. To są ludzie, którzy w pełni świadomi chcą odrzucić Pana Boga I w ogóle popierają na przykład, jak kolejnym takim skandalem debilizmu w Polsce, trzeba nazywać rzeczy po imieniu, jest takie coś, że nie zabijajmy karpi na Wigilię, czyli obalajmy naszą kulturę i tradycję chrześcijan. A natomiast Pan Jezus, Pan Jezus, Pan Bóg w Starym Testamencie powiedział, żebyśmy sobie czynili ziemię poddaną i jedli to, co jest na ziemi. Natomiast ta kobieta na przykład mówi, nie zabijajcie karpi, ale zabijajcie i dokonujcie aborcji. Fanatycy, idioci i debile. No i tak jak coś jest napisane w Starym Testamencie, że Pan Bóg po prostu odbiera takim ludziom mądrość. Mądrość to daje Ducha Świętego, więc coś w tym musi być. Boże, miej na swojej opiece. Króluj nam Chryste. Do następnego. Wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku. Przepraszam za to, że nie było życzeń bożonarodzeniowych, ale był dla mnie bardzo trudny czas. I jeszcze nadal jest. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie.